Kolektywny spokój i metoda Davida R. Hawkinsa. W jaki sposób nasza własna wewnętrzna przemiana może doprowadzić do zmian na poziomie globalnym, włączając to całą ludzkość. W poprzednim odcinku mówiliśmy sobie o wielu doświadczeniach i eksperymentach naukowych, które potwierdziły istnienie globalnej, kolektywnej świadomości ludzkości oraz jej wpływu na nasz własny świat, na wydarzenia, które dzieją się na świecie. Mówiliśmy sobie też o globalnych projektach pokoju, które miały na celu podczas medytacji i intencji kilku tysięcy osób wywołanie pozytywnych zmian na świecie. I tego typu eksperymentów, jak mówiliśmy, było około 50 w 23 żurnalach naukowych, takich rygorystycznych, potwierdzonych później też przez sceptyków, co nie tylko pokazało poprawność tych wszystkich badań, lecz również ich możliwość replikacji i tego, że naprawdę kolektywna świadomość ludzkości i nasze własne intencje mogą mieć ogromny wpływ. Dlatego dzisiaj chciałem kontynuować ten temat i powiedzieć również, w jaki sposób nasza własna wewnętrzna przemiana i takie, powiedzmy, duchowe New Age wznoszenie częstotliwości i wibracji może pomóc nie tylko nam w naszym własnym życiu, lecz również pomaga na poziomie kolektywnym, pomaga w naszym własnym otoczeniu. I żeby to zrozumieć, warto tutaj wspomnieć o Davidzie R. Hawkinsie oraz o jego skali świadomości. David R. Hawkins był mistykiem, był psychiatrą i autorem znanej skali świadomości, która pokazuje, że w zależności od naszego stanu emocjonalnego, od stanu powiedzmy nawet tak metafizycznie energetycznego, zależy nasza częstotliwość oraz wraz z tą częstotliwością, wraz z wysokością tej częstotliwości wzrasta nasza własna moc. I na dole oczywiście tej skali mamy takie negatywne emocje jak wstyd, strach, jak nawet duma, jak różnego rodzaju uprzedzenia i inne rzeczy, a oczywiście u góry mamy miłość, szczęście, później na samej górze oświecenie i tym podobne. I ta skala jest oczywiście taka poglądowa, logarytmiczna i dr David R. Hawkins dzieli ją na dwie części, poniżej 200 i powyżej 200. Poniżej 200 wszystkie te tutaj rzeczy w tej skali, wszystkie te emocje i uczucia i stany tak naprawdę nasze wewnętrzne wiążą się z ego i wiążą się z bardzo tutaj niską częstotliwością i te wszystkie stany są tak naprawdę destruktywne. Dopiero powyżej 200 zaczynają się stany konstruktywne. I powyżej tych 200 człowiek jest tak naprawdę bezsilny, nie ma takiej mocy sprawczej. Jest to różnica siły versus mocy. Siła to to, co na przykład robimy na siłę, chcemy coś na siłę, nie wiem, coś na siłę wprowadzić, coś na siłę kogoś zmanipulować, zmusić do czegoś. No to takie coś na siłę, no nie ma mocy takiej, że tak się stanie, tylko to jest wszystko na siłę, siłą chcemy coś wymusić na przykład, albo wymusić na wszechświecie. Niektóre osoby chcą różne rzeczy, żeby się pojawiły.
Jednak powyżej tych 200 zaczynamy mieć moc, czyli już nie musimy w tych niskich emocjach, na przykład wściekłości i innych rzeczy forsować i zmuszać świata zewnętrznego, naszego otoczenia do czegoś, czego chcemy, lecz wtedy mamy moc, że po prostu jesteśmy tak mocni, że coś tworzymy. Że no jesteśmy, nie wiem, tak mocni na przykład w jakiejś dziedzinie autorytetem i tym podobne, ale w pozytywny sposób oczywiście, w taki bardzo pozytywny sposób, że no nie musimy, nie wiem, usiłować, żeby ktoś nam, nie wiem, uwierzył, albo żeby ktoś nam się posłuchać, ponieważ mamy moc. Ta nasza na przykład wiedza, mądrość ma taką moc, że ona inspiruje, że nie tylko zmuszamy kogoś, ty masz żyć tak, tak, tak i tak, jednak my inspirujemy innych, że oni sami chcą po prostu na przykład żyć lepiej, jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, jest jakimś takim powiedzmy coachem czy kimś takim. Dlatego mamy rozróżnienie pomiędzy siłą, taką no negatywną na siłę, bez żadnej mocy, na siłę coś zawsze można zrobić, jednak to będzie zawsze nie takie mocne, a mocą, podczas której większość rzeczy sama się dzieje, mamy inspirację, wszystko jest bardziej konstruktywne. I według Davida R. Hawkinsa, według jego metody kinezjologii, która badała te częstotliwości w zależności od siły mięśni, co może pokazać nam nawet, co jest prawdą, a co jest fałszem, odkrył on, że jedna osoba powyżej 200 w tej skali świadomości, czyli no nie musi być od razu oświecona, może być wiadomo na tych, nie wiem, 230, 250, co nie jest wcale bardzo dużo więcej od, nie wiem, wściekłości na 100 ileś, to jedna taka osoba powyżej 200 swoją tą mocą wypiera 750 tysięcy osób poniżej 200. Co jak widzimy, tutaj jest ogromna różnica pomiędzy tym na siłę robieniem wszystkiego, a właśnie no, byciem w tej mocy, byciem w tym na przykład pokoju, w harmonii i po prostu robieniem właśnie z tej mocy, z tej inspiracji również. Co właśnie pokazuje, że wystarczyłoby, żeby, nie wiem, trochę osób tutaj wyszło poza te 200, nad 200 i one mogłyby wyprzeć całą negatywność z naszego świata. I jest to bardzo związane z tymi badaniami, o których sobie mówiliśmy, w których zaledwie tam było 7 tysięcy, 8 tysięcy w zależności od badania medytujących, wywarło wpływ na cały świat i była redukcja różnego rodzaju terroryzmu, przestępstw i innych o około 70%. Co pokazuje, że właśnie wcale, nie wiem, nie musi 5 czy 6 miliardów ludzi na świecie być w tym pozytywnym stanie i kreować tej pozytywnej rzeczywistości. Dla nas wystarczy kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy, może kilkaset tysięcy. Dlatego też z tych badań wyliczono, że wystarczy, uwaga, pierwiastek z 1% jakiejś grupy, na przykład całej Ziemi, aby można było wprowadzać zmiany, aby te zmiany same właśnie zaszły tak synchronicznie, nagle się zmniejszyła dzięki tej intencji ta przestępczość i tym podobne. Co jak widzimy pokazuje, że no nie trzeba tutaj całej ludzkości do zmiany, wystarczy no jakaś większa grupa silnych osób. To znowu pokazuje, że możemy wyprzeć wszelkiego rodzaju próby te na siłę wprowadzania, nie wiem, obostrzeń, NWO, globalnych resetów i tym podobnych, właśnie dzięki temu, że nie będziemy bezsilni i nie będziemy panikowali, że oni wprowadzają jakieś negatywne rzeczy dla nas, że niszczą naszą wolność i tym podobne, lecz że będziemy właśnie w tej mocy powyżej 200. Będziemy, nie wiem, w pokoju, będziemy w miłości, w harmonii, w szczęściu i w takich, wiadomo, pozytywnych, albo nawet w takich, wiecie, w takiej chęci, afirmacji życia i tym podobne, no to gdyby, nie wiem, było kilka tysięcy takich osób, kilkadziesiąt tysięcy takich osób, to żadne wprowadzenie na siłę globalnego resetu, nowego porządku świata czy tyranii nie miałoby miejsca, ponieważ po prostu bylibyśmy za silni. Dlatego musimy uważać, żeby przez te wszystkie teorie spiskowe nie dać się na przykład w strach, który jest niskowibracyjny i tak naprawdę, który dalej przez te teorie spiskowe może zasilać te ich plany dotyczące NWO, faszyzmu i tym podobne. Powinniśmy być silni, powinniśmy być na tej wysokiej wibracji i wtedy żadne NWO nic nam nie będzie straszne. To nie bójmy się, nie bądźmy tak jak wiele osób, które szerzą świadomość o teoriach spiskowych w strachu i nie bądźmy właśnie tak jak te osoby, które często w tych grupach teorii spiskowych, ja nie mówię, że teorie spiskowe są fałszywe czy coś, nie wszystkie na pewno, może niektóre tak, no raczej nie wszystko jest tutaj prawdą, nie wszystko jest też fałszem. Lecz po prostu, że nie możemy dać się tak jak te niektóre grupy teorii spiskowych w taki strach, w taką nędzę, w taką rozpacz, że nic już się nie da zrobić. Ponieważ jak widzimy, my mamy moc i wcale tutaj nie trzeba tak nic na siłę też walczyć z tym NWO, z tym nowym porządkiem świata, lecz wystarczy z tej mocy, z tej inspiracji działać w wysokiej wibracji i wtedy możemy naprawdę zmienić naszą rzeczywistość i nie doprowadzić do żadnego przymusu. Dlatego nie powinniśmy się bać, ponieważ gdy jesteśmy właśnie bardzo wysoko, to nikt nas do niczego nie zmusi. I jak widzimy, mamy nie tylko naukowe dowody w postaci tych badań, które to pokazują, lecz również wiele tutaj innych takich argumentów i innych teorii, które to potwierdzają. Dlatego cała moc jest w nas. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie wpaść na mój kanał po znacznie, znacznie więcej rzeczy i widzimy się w następnych odcinkach.